Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kolejny odcinek z FC24 Mobile. Oczywiście mamy event Toty, ciąg dalszy. Tak. Dziś zadania już zrobiłem, wszystko co było potrzebne. Tylko wam pokażę, ile już mam zrobione w zadaniach oczywiście i punktach, które trzeba zbierać. Czy mi się włączy i oczywiście otworzymy paczki. Mam prawie 3000, więc starczy mi na dwie. Tu w utotach mam dwa zadania zrobione, jedno zadanie zrobione. Dwa kolejne są prawie. Nomine patch 1, patch A. Tu za niedługo będziemy mieli do kolejnych zawodników, ale nie będę ich robił, bo nie są mi potrzebni. Icon Revolutions, wziąłem Cannavaro sobie na obronę. Mam 5 zwycięstw, co dopiero. Ale to nic. Team of the Year, Star Passie mam 10 level. Nie tak źle jeszcze. A dzisiaj oczywiście paczki. Oczywiście jakie mamy? 81 plus. Przyda mi się oczywiście. I dwie paczki takie będziemy mogli otworzyć. Dwie. Dobra. Oczywiście mix wersja. Czyli może być każda. Zimowa versus może być też toty. Się chciało. Fajnie. Jaka to karta? O. Pojawiło się.
O. Trafiłem toty. Okej. Okej. Czemu mi się nie pojawiło to? Jak teraz tego żałuję. Serio. 12 milionów. 101 temp. Nie, na pewno Frimponga będę miał. O. To otworzymy drugą. Jest trafiony toty. 90 ponad nawet. A tak to miałem same 86 z La Ligi. W tamtym odcinku. Dwa razy trafiłem tego samego zawodnika. Ale teraz Frimpong. Nie. Nie, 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 nie. Pierwsza drużyna i trafiony. Tu nie ma nic. Toty. Berardi. 8-7. Nie wiem. Oczywiście na bramce mam już Casillasa lepszego, bo 90 kupiłem sobie. Ale teraz Dumfries. Ile ty miałeś przedtem? 9. Ile razy zostałeś polepszony w ogóle? 3 razy. Czyli 89 miałeś. Oj, oj. Tego bym się nie spodziewał. Serio. Zaskoczyliście i to. Oczywiście do Frimponga będę potrzebował Mascherano. Pewnie. No tak. Nie no.
Enchants, jak to wygląda teraz tu. Sons. To mogę Dumfriesa wziąć, dać teraz. Tylko nie mam tu zawodnika. Z Premier League jeszcze trzech muszę mieć i będę miał Stonesa. Lub ikonę bym mógł mieć. Tylko że mam za mało kart. Ale na ikonę jeszcze będzie czas. Nawet Hero Icon, tak? Nie, Base Hero. Base Icon, Base Hero mogę mieć. A to? Tej nie mogę też. Nie, dobra. Nie, ja kończę ten filmik, bo nie ma co. Chyba że tu. Tą otworzyć paczkę. Berardiego zużyjemy. Chociaż. Mixed. Universal. 8 Danso. Ercelons. Dobra, to by byłoby na tyle. Żegnam was i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć.